Okej, czterdzieści sekund zajęło mi ustawienie kadru, ale nagrywam w pokoju gościnnym. I światło jest tu takie, wiecie, z jedna zwykła żarówka. A jest już trochę ciemno, bo jest po godzinie dwudziestej. Zdecydowanie nawet nie wiem, czy nie dwudziesta. Prawie dwudziesta pierwsza, ale przychodzę do Was z haulem zakupowym. E, to będzie pierwsza część. Za jakiś czas zobaczycie mnie w totalnie innym stroju, w innym wydaniu z drugą częścią. E, tak mi się wydaje, bo tu jest bardzo mało rzeczy dla mnie. E, więc tak zrobimy. Mm, bo po prostu czekam na jeszcze <laughs> jedną paczkę, może w międzyczasie jeszcze coś domówię. No w każdym razie mamy małą paczuszkę z Sinsaya i mamy bardzo dużą siatę z House'a. Są tu rzeczy dla mnie, dla mojego Kamila i dla mojej mamy. Także dla trzech osób zaczniemy sobie od Sinsaya, bo jest ich mniej. Będziesz ze mną nagrywał, tak? No świetnie. Dawno cię nie było. Więc co mamy dla trzech osób? Dla mnie, dla Kamila i dla mojej mamy. Zaczniemy sobie od Sinsaya, bo jest mniej rzeczy i są rzeczy tylko dla mnie, poza jedną rzeczą. Ogólnie tak, kupiliśmy sobie kilka takich śmiesznych okularów, e, ponieważ są na jakichś strasznych w ogóle promocjach. Wiem, że to są oksy, które nie chronią jakoś zarąbiście przed słońcem, aczkolwiek e, są fajne i designerskie, prawda? Prawda. I kupiłam sobie takie różowe, żeby widzieć świat przez różowe okulary. Już mam jedne różowe oksy, ale te też są fajne i tamte są totalnie inne, więc takie różowe. Mamy jeszcze takie różowe, ale te różowe, o, takie różowe, w ogóle wybrał sobie Kamil na zasadzie takich beczkowych oksów, bo one kosztowały trzy złote. Te moje wcześniejsze różowe też kosztowały trzy złote. Mam też jeszcze takie e, bardzo podobne do tych pierwszych różowych, ale troszkę większe. Troszkę w ogóle wyglądem przypominają moje okulary korekcyjne fasonem. Mm, I są one takie i również kosztowały trzy złote. Także jeśli chcecie e, jakieś takie fajne, designerskie oksy, e, bo były też takie z błyskawicami, chmurki z błyskawicami, no takie naprawdę designerskie, festiwalowe, mm, do outfitowe, to y, myślę, że takie za trzy złote z Sinsaya y, wystarczą. Wzięłam sobie też klamrę do włosów taką dużą. Zazwyczaj kupuję na tych chińskich wszystkich stronkach, ale ta kosztowała sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Więc tak naprawdę bardzo porównywalną cenę, a spodobał mi się jej design, bo niby jest taka oczywista, a jednak troszkę nie. Także zgarnęłam sobie. Ja ostatnio chodzę w rozpuszczonych włosach, więc yy, stąd też ten mój zakup. I w ogóle od czego się zaczęły okulary, to właśnie od tego, od tych okularów. One też są takie fajne, designerskie. Troszkę są tutaj luźniejsze niż tamte, ale stwierdziłam, że one będą idealne do pracy, nawet jakbym chodziła. I one kosztowały chyba dyszkę. No, no tak, tak, tak. Tobie też się podobają? Podobają Ci się moje okulary? Mhm, okej, dobra, dość, dość. Są takie różowe z takim pięknym jakimś takim ala kwiatuszkowym wzorkiem, nawet kwiatuszkowym bym powiedziała. No i kosztowały nie dziesięć, tylko osiem złotych, także naprawdę bardzo mało. W tle odgłosy Grobusława, nie zdziwcie się. E, ogólnie ja sezonowo sobie kupuję dużo różnych łańcuszków, e, bransoletek, kolczyków. E, typowo na jeden sezon, coś mi się podoba w danym sezonie, w następnym już niekoniecznie, e, więc e, tak też sobie kupiłam takie piękne e, motylki za całą dyszkę. E, taki komplet jakby trzech, trzech różnych łańcuszków razem bądź osobno. Myślę, że stworzą fajną, fajną stylizację i kosztowały tylko dyszkę, więc za free. Co my tu dalej mamy? Dalej mamy kolarki, takie dłuższe kolarki. Wzięłam rozmiar M. Ja już mam jedne kolarki z Sinsaya w kolorze szarym i nie chodzę w nich nigdzie dalej niż po domu, bo pomimo, że są wygodne, to jak się człowiek poci, to na tych szarych kolarkach nie wygląda to estetycznie, cóż wam będę dużo mówić. Więc wzięłam sobie po prostu czarne. Na sezon letni myślę, że spoko, tylko muszę sobie przymierzyć, czy te M-ki będą na mnie dobre, bo nie pamiętam, jaki miałam rozmiar. A do Sinsaya wyszłam ogólnie, żeby zobaczyć sobie na tak o, czy jest coś ciekawego, bo już byliśmy po zakupach w House'ie i tak naprawdę mój wzrok przykuła jedna sukienka. Ona sobie tak wisiała, biedna, sama, jedna. Niby taka prosta, trochę jak koszulka polo, <laughs> ale właśnie przez to, ach, sorry, przez to, że jest taka właśnie zwykła koszulkowa, beżowa i ma ten neonowy, piękny kołnierzyk i dodatkowo kosztowała szesnaście złotych. Stwierdziłam, że no no way, muszę ją zabrać ze sobą do domu. Robiłam zakupy właśnie w Sinsayu online i jej nie widziałam, także czasem warto jeszcze wejść sobie na, do sklepu, nie? Jak macie gdzieś na te wyprzedaże, bo jednak są tam czasem perełki, których w sklepach internetowych już czasem nie ma, bo ze zwrotów na przykład czy coś. Także spoko. Dobra, przechodzimy sobie do House'a i w House'ie jest totalny miszmasz, bo jestem ja, mój mąż właśnie <laughs> i moja mama. I pierwsza rzecz to jest taka koszula w niebieskie pasy, biała w niebieskie pasy albo niebieska w białe pasy, jak tam chcecie. Ja mam taką bardzo podobną, tylko całą zapinaną na guziki, a tutaj jest taka Na trzy guziczki. E, ona jest oversize'owa, w sensie ona ma być taka wielka w rozmiarze M. Mam nadzieję, że mojej mamie się to <laughs> spodoba i nie będziemy musiały robić zwrotów. E, dalej sobie wzięłam również kolarki, tylko takie już króciutkie kolarki z takiej prążkowanej dzianiny w rozmiarze S, więc mam nadzieję, że się w nie zmieszczę. Trzymajcie kciuki, bo będziemy też nagrywać mierzymy tych rzeczy. Wzięłam sobie też taki sweterek, ale troszkę z myślą o tym, że mogę go dać mojej mamie, jakby go chciała, albo właśnie zatrzymać dla siebie. On jest taki w paski, biały granat, no granatowe paski. W rozmiarze L w ogóle był jeden, jedyny, ostatni też, ale sweterki oversize'owe są spoko, przynajmniej ja lubię, za dwie dyszki, więc dwie dyszki to też fajna cena, także na pewno zobaczycie go na mierzymy, bo będę je nagrywać next day przy normalnym świetle. No i jeszcze wtedy nie będę wiedziała, czy idzie do mamy, czy zostanie u mnie, więc, więc zobaczycie. <laughs> Dalej wzięłam sobie krótkie spodenki, ale nie takie oczywiste krótkie spodenki, bo wzięłam sobie krótkie spodenki, ale te takie dłuższe, to są, hmm, czy one się jakoś nazywają? Nie, po prostu wide leg. E, one kosztowały czterdzieści złotych, niby przecenione ze stu dwudziestu. Także no nie wiem, dajcie znać, czy robicie zakupy w House'ie i widzieliście tą niby horrendalną sto dwadzieścia złotych cenę za spodenki. E, no zobaczymy, czy będę w nich wyglądać spoko. Boję się, że mnie trochę skrócą, przez to, że jest ta nogawka taka długa i będzie się kończyła tak ni w pi, ni w d na kolanie, bo nawet nie przed kolanem, tylko na kolanie. Także no, zobaczymy, zobaczymy. E, dalej mam gatki, e, joggery mojego Kamila. Takie, o, przecierane, zwykłe, szare. No nie zobaczycie ich, mierzymy, bo Kamil nie będzie się Wam tutaj prezentował, ale możecie sobie wyobrazić, jak wyglądają joggery na moim Kamilu. Są dobre, bo już je mierzył w sklepie. Ja swoich rzeczy nie mierzyłam, bo stwierdziłam, że się nie chce. On poszedł i wymierzył, więc e, są dobre, zostają na pewno z nami. Aha, i one też były na jakiejś promie za cztery dyszki, za trzy dyszki, e, za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, z kolarek dalej, rzecz ujmując, po prostu krótkich spodenek, wzięłam sobie takie liliowe, takie trochę melanżowe. E, fajne też, tylko te sobie wzięłam w rozmiarze M za trzydzieści złociszów. Yy, więc myślę, że te M-ki na pewno będą dobre. No to też zobaczycie w mierzymy. Dalej mam bluzeczkę. Trochę zaryzykowałam tą bluzeczką. Ona kosztowała trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ona jest w rozmiarze S, ale też wydaje mi się taka jakaś duża. Też taka jakby w oversize, no nie wiem. W takie liście monstery, palmy i w ogóle. I ja ją wzięłam też dla mojej mamy. Moja mama ogólnie nie chodzi w zbyt dużych kolorach, więc mam nadzieję, że Nie wygoni mnie z tą bluzką i będzie w niej chodzić yy, i się jej spodoba, bo jak nie, to będę musiała jechać do House'a i zrobić zwrot. Dalej mam gadki Kamila z jakiejś slimy, krótkie spodenki, takie chamsko ścięte, wiecie, tak jak te moje w sumie e, krótkie spodenki, tak po prostu ciachnięta nogawka. Zwykłe, proste, szare, ale je, Boże, szare, czarne, ale z jakimiś takimi delikatnymi przetarciami i one też kosztowały cztery dyszki i one też z nami zostają, no bo tak jak mówiłam, Kamil mierzył rzeczy. I mamy jeszcze jedne joggery, również za cztery dyszki. Tym razem są takie ciemniejsze, z takimi kieszeniami na udzie z boku. I te są takie elastyczne, a tamte, tamte są takie troszeczkę sztywniejsze. No w każdym razie te też zostają. I ostatnie dwie rzeczy, ale są to dokładnie takie same rzeczy. Są to dwie koszule. Tylko sprawdzę, czy obie są w dokładnie tym samym rozmiarze. Tak. Obie są w rozmiarze y, M. I są to y, takie bawełniane chyba, ale z takiego bardzo, widzicie, cienkiego materiału y, koszule. Na lato wydaje mi się, że spoko. Nawet przez to, że są z długim rękawem, będą spoko. Takie niebieskie. Wy widzicie to w jakimś takim dziwnym morskim kolorze. No nie, musicie, bo zobaczcie, to wmierzymy w idealny kolor, bo postaram się to jakoś tak w miarę e, ograć, żeby było e, dobrze, ale to jest taki ciemny butel, ta ciemna butelkowa zieleń. E, są z lekko przedłużanym tyłem. Jak widzicie? Nie wiem, widzicie? Dobrze? O tak, podnoszę odpowiednio wysoko. E, I mam jedną dla siebie, a drugą mam dla mojej mamy. E, tą niebieską myślę, że sobie zostawię, ale trochę się boję o tą w kwiatki. Także co, czekamy na drugą paczkę, zaraz się widzimy w kolejnym klipie, no a potem wymierzymy. I właśnie jest oto obiecana część druga. Mam nadzieję, że robot sprzątający na dole nie będzie nam przeszkadzał. Przychodzę do Was z paką z Sinsaya, o której Wam mówiłam w poprzedniej części. Zabieramy się za otwieranie. No i zobaczymy, co tu jest. Pamiętam tylko i wyłącznie o jednej bluzce dla Kamila i o jednej sukience dla siebie. A jest tu, jak widzicie, zdecydowanie więcej rzeczy, także pewnie jak będę wyciągać, to sobie przypomnę, że właśnie tak, przecież ja to zamówiłam. Ale na obecną chwilę niekoniecznie to pamiętam. Yy, spodenki? Naprawdę? Zamówiłam spodenki? Okej. No dobra. Całkiem ładne te spodenki. Znaczy, skoro je zamówiłam, to na pewno ładne. Ale okej, mamy spodenki w rozmiarze trzydzieści osiem. Mam nadzieję, że moje grube dupsko w nie wejdzie. E, z takim, e, z taką śmieszną kieszonką, w sensie z takim niby obsunięciem kieszonki. No fajnie to wygląda. E, z takimi mm, przetarciami. Niestety nie mam tu ceny, nie mam pojęcia, ile kosztowały. Ewentualnie uda mi się dogrzebać do tego w mailu jakimś, to Wam tutaj gdzieś napiszę. W tle groguś, który się rozciąga.
Zamówiłam też jakiś trzypak, tak, trzypak majtów dla siebie, takich wyciętych. E, czy tu coś pisze, jakaś cena? Te, no mam jakąś zaklejoną, ale na pewno nie będę jej odklejać. Także taki trzypak majtów na pewno nie był drogi. E, mam też e, trzypak majtów dla mojego Kamila, takich bokserek zwykłych, klasycznych. E, i jeśli mowa o Kamilu, to właśnie mam dla niego taką e, koszuleczkę w takim wakacyjnym wzorze z palmami, deskami, e, jakaś woda, wiecie, taki typowo wakacyjny vibe z krótkim rękawkiem. E, takich białych t-shirtów nigdy dość. Dalej mam Dalej mam dla siebie kolarki. O Jezu, jaki one mają śmieszny materiał. To już są trzecie kolarki, więc będziemy sobie mogli porównać e, rodzaje kolarek. Mam dwie pary z House'a. Co prawda one są dokładnie takie same, tylko w innym kolorze i w innym rozmiarze. Ale mam też e, kolarki z Sinsaya z tej wcześniejszej paczki, czarne, takie zwykłe, bawełniane, najzwyklejsze. I mam też takie kolarki, one też są właśnie z Sinsaya, ale te mają taki śliski materiał. Ym, są to po prostu shorty damskie i tak dalej, nic tu nie piszę. E, poliamid i elastan, więc y, te są takie troszkę sztuczniejsze. Zobaczymy, jak one będą wyglądać. Miałam jedne kolarki z Sinsaya kiedyś swego czasu i wyglądałam w nich bardzo źle, bo bardzo prześwitywały, więc yy, mam nadzieję, że te nie będą. E, no i jest ta sukienka, o której pamiętałam. Jest to taka e, z takim wszytym tutaj biustonoszem, bo to jest taki podwójny materiał, że nie powinno być e, nic widać. E, wiecie, tego, co nie powinno być widać, co nie zawsze na różnych uroczystościach wygląda estetycznie, jak się przybija, więc myślę, że będzie spoko. Jest długa, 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 długa i tu ma takie rozcięcie, ale to wszystko będziemy sobie zaraz mierzyć i patrzeć, jak wygląda. Mierzymy, będziemy, będziemy, będziecie mieć w osobnym filmie, ponieważ ten trwałby za długo i boję się, że mogłoby dużo widzów nie wytrzymać. pięćdziesiąt procent poliamid, trzydzieści dwa wiskoza, czternaście len, cztery bawełna. No więc taki pół na pół ten materiał, pół sztuczny, pół całkiem spoczko. A i ostatnia rzecz to też sukienka, tylko już taka bardziej na co dzień. Czerwona w kropeczki. E, z takim dekoltem kopertowym, tak się nazywa ten dekolt, chyba tak się nazywa. I na końcu wykończona jest taką piękną falbanką. Pewnie sam poliester, ale to nie zmienia faktu, że jest naprawdę bardzo ładna i mi się podoba. Yy, tak, poliester i elastan. No zobaczymy, zaraz będę mierzyć, więc yy, myślę, że te filmy pojawią się jeden po drugim. Także no, dajcie znać, czy coś Wam się podoba z tych, z tych filmów, z tych rzeczy, które zamówiłam. Czy robiliście jakieś Łupy wyprzedażowe. Ja jeszcze planuję coś przejrzeć, może mi się uda coś jeszcze kupić, więc y, może będzie jeszcze <laughs> drugi odcinek, ale nie obiecuję, może będzie na tych dwóch platformach jakiś taki szybki film, e, bo tam jakoś tak szybciej i łatwiej się montuje, a jak kupię trzy rzeczy, to nie będzie mi się opłacało nagrywać długometrażowego filmu tak zwanego. Także y, no, dajcie znać, czy, czy kupowaliście coś na wyprzedażach, czy dla Was wyprzedaże to już jest totalnie nie, bo tam nigdy nic nie ma i ciężko znaleźć. No, ja ogólnie myślałam, że kupię więcej rzeczy. O Jezu, coś mi oko swędzi. Że kupię więcej rzeczy, ale no, w efekcie końcowym, jak przeglądałam te rzeczy, to okazało się, że niekoniecznie.